Siema ludziska, z tej strony Peterasen, dzisiaj ze mną jest...
Witold Dransken.
Dzisiaj jesteśmy na mojej serii, czyli na odludziu. Dzisiaj będziemy robić...
Żniwa soi.
Tak. Czemu akurat soi, a nie jęczmienia? Bo...
Nastąpiła szybka zmiana.
Tak, nie zapisał mi się save po odcinku, więc zmieniliśmy nawet uprawę, bo soja się bardziej opłaca.
I
A my chcemy jak najszybciej zarobić, więc... A co, wchodzimy do sklepu i będziemy kupować. Tutaj, o.
no bo żeby zrobić żniwa, musimy mieć...
Kombajn.
Znaleźliśmy taki fajny, śmieszny, mały kombajn w bardzo niskiej cenie. John Deere'a jeszcze do tego. 130 koni, ale tam jest chyba, można go zwiększyć, moc koni, tak, na gąsienicach. Chciałeś.
No.
Chciałeś też kabinę. Pierwsza, wzór jest kabina. Pierwszy o ten, dokładnie, kabina. No i konfiguracja silnika też brałem najmocniejszy. Bo już wcześniej przygotowaliśmy się z pieniążkami. 148 koni. Przygotowaliśmy się z pieniędzmi właśnie na możliwość zakupu tego cudeńka.
No.
No i header. Do kompletu właśnie z tym kombajnem były dwa headery. Mniejszy do słabszego silnika i większy do większego silnika. Ten większy kosztował 2200 i nie pamiętam ile miał metrów, 4,6 metra. A ten mniejszy, pokaż, 3,8 metra. No, ale jak mamy większy silnik, to można wziąć też większy header.
Wsiadamy do naszego John Deere'a 620 Turbo.
6200.
6. Tak jak Witold mówi. I no, według mnie fajnie wygląda na gąsienicach niż na takich kołach. Bo jeszcze nim wykręcę, żeby wziąć te...
Tak, niemniej jednak nie jest on tak zwrotny jak zwykłe właśnie kombajny, które są oryginalne w grze. Nie jest tak zwrotny, mimo tego, że ma właśnie gąsienicę. No ale za tą cenę myślę, że i tak jest to mały szkopuł, jeżeli chodzi o sterowność tego kombajnu.
No. A tak w ogóle to zaczęliśmy z 5 euro. I teraz mamy 1005 euro.
Tak jest.
A już mamy chyba wszystkie maszyny wykupione potrzebne.
Wiesz co, no chyba nie do końca, bo
Jeszcze odchwaszczenie.
tak, odpuściliśmy sobie w tym sezonie, ale w następnym już trzeba będzie się wziąć i chwasty też trzeba będzie robić, żeby to wyglądało już tak autentycznie bardziej.
No.
Co? Chcielibyśmy też, chciałbym też, żeby Peterson opowiedział, co będzie planowane, bo rozmawialiśmy o tym właśnie przed odcinkiem, co będzie planowane na tej serii tutaj. Chodzi o szczególne uprawy, bo nie mówimy tutaj o kukurydzy, słoneczniku, jęczmieniu, soi czy rzepaku, tylko mówimy o tych nadzwyczajnych uprawach, takich jak kiszonka, jak topola energetyczna, jak bawełna, buraki, ziemniaki.
Topola.
I rozmawialiśmy o tym i Peterson, powiedz, co będziesz tutaj robił w ogóle na tej serii, tych właśnie specjalnych upraw.
Topola energetyczna i kiszonka.
No tak właśnie żeśmy rozmawiali. Tak właśnie rozmawialiśmy. Plus jest taki, że zasugerowałem Petersanowi, żeby właśnie wziąć kiszonkę i topolę energetyczną. Kiszonkę raz, bo wychodzi z tego sporo hajsu, a topolę energetyczną dwa, no jest ona czasochłonna i długo się ją robi, natomiast z topoli energetycznej do topoli energetycznej przysłuży nam ten sam sprzęt, który właśnie
No. Do kiszonki.
do kiszonki, tak. Wystarczy tylko header zmienić. Zakupi się elegancką sieczkarnię i pojedziemy właśnie i będzie to, myślę, że będzie spoko wyglądało. Tam też widziałem headery do topoli energetycznej na ModHubie w różnych kolorach, więc będzie można wybrać sobie sieczkarnię, która będzie tobie bardziej pasowała, a header właśnie do topoli energetycznej wybierzemy sobie z ModHuba.
No.
No bo tutaj dostępna oryginalnie jest tylko do New Hollanda, a no szkoda, żebyś był tak ograniczony. Jak możesz skorzystać właśnie jeszcze z dodatkowych headerów. No to co? Soja już urosła, trzeba zacząć chyba ścinać.
No.
Zwróćcie uwagę, bo wcześniej oglądaliśmy już ten kombajn. Tak, tylko nie wierzaj w soję, bo masz niszczenie włączone.
Wiem.
Tak, są tutaj właśnie drążki. Weź uruchom. Najpierw trzeba rozłożyć kombajn. Wyjdź z kombajnu najpierw. Widok zmień. O, ta klapka się właśnie otwiera, czyli już rozłożyłeś kombajn. Ta klapka u góry się otwiera właśnie. Jest rozłożony.
No.
Dobra. I teraz wejdź do środka i włącz kombajn.
O, podnoszą się. Gałki właśnie, dźwignie. Spójrz na prawą stronę. I nie pamiętam chyba, dajesz gazu, to on jedzie czy nie? A, tylko ta mała to jest z prawej strony. No i pedały działają. No słuchajcie, jak na taki ciągnik, to znaczy taki kombajn, to i tak w sumie spoko działa. Zegary są tylko wizualne, one nie funkcjonują, nie działają. <laughs> One tylko są.
No.
To co, to jazda. Cie panie, ale jedziesz. Tylko mijaków nie pozostawiaj tam.
I tak to się sypie soja i właśnie zauważyłem, że zrobiłem ogromnego mijaka.
Mhm. Mhm.
No co, zaraz będą dla pana jakieś zarobki. A w sumie jeszcze chcę coś sprawdzić. Co?
A co chciałeś zrobić?
Ustawić rurę, tylko nie pamiętam pod jakim to był.
Na dół. Lewy górny i na dół. Mieliśmy też opowiedzieć o zwierzętach, no bo jak jest tutaj cała farma, no to trzeba też i zwierzęta. Patrzysz, gdzie jedziesz? No właśnie. Musisz tak widokiem sterować, żeby widzieć, gdzie jedziesz.
No.
Bo patrzysz teraz w podłogę, teraz patrzysz za siebie, patrz przed siebie, albo wyjdź z kombajnu i patrz z innego widoku. Bo szkoda, bo to się ciężko ogląda, jak robisz właśnie takie widoki i nie widać nic. Ciężko się to potem ogląda. Tak, żeby było jak najwięcej widać. Mieliśmy też opowiedzieć o zwierzętach.
No.
To powiedz, jakie zwierzęta wybrałeś.
Świnie i kury. Czy świnie i owce.
Tak, świnie i owce, tak rozmawialiśmy. No co, no nie ma o czym rozmawiać. Świnie dają obornik, gnojowice, więc przydadzą się. Z owiec będziemy mieć wełnę, a karmimy je tylko trawą albo sianem. No przypuszczam, że będziemy karmić je trawą, no bo sianem to bez sensu, żeby kupować jeszcze dodatkowo przetrząsacz, więc będziemy karmić tylko i wyłącznie trawą. Oczywiście zakupiliśmy też do tego wszystkiego, do tej naszej akcji dzisiejszej, zakupiony został ciągnik, przepraszam, ciągnik, przyczepę zakupiliśmy, też taką fajną z Bothawa, też w niedużej cenie.
Wszystko, co tu kupujemy, jest w niedużej cenie, więc
No trzeba szukać tak najtańszych, żeby właśnie można było jakoś tak <laughs> dać radę to wszystko obrobić.
jak najszybciej na to zarobić.
No właśnie, bo jak im droższy, tym więcej trzeba właśnie jeździć, trzeba zbierać.
Czy na tej serii trzeba więcej drzew ścinać?
Trzeba, no. Tu taka jest przede wszystkim chyba charakterystyka tej mapy, że po prostu te drzewa trzeba będzie jak najwięcej ścinać. To co, może sypiemy to, co mamy i byśmy pokazali, jak to wygląda i zakończylibyśmy odcinek.
No.
Opowiedzieliśmy bardzo dużo o tym, co tutaj planuje się na serii Odludziu właśnie. Uważaj, nie wjedź w zboże, bo masz tak, żebyś nie zniszczył sobie przypadkiem.
Niszczenie upraw.
Przyczepa jest z ruchomym dyszlem, więc całkiem, całkiem, całkiem fajnie to może wyglądać. Ciekawe, czy się zmieścisz pod tą rurą. Mieścisz się.
Ale szkoda, że ta rura nie jest widoczna.
Jaka?
Że ze środka nie jest widoczna.
No, wiesz, nie spodziewaj się jakichś kokosów po kombajnie za 9000.
Za 9,5 tysiąca.
Czemu nie chcę sypać?
No właśnie też mnie to dziwi.
No, ale mam... O, czekaj, dobra, sypię. To tak to chyba zostawimy, co?
No.
Ale wyszło, patrz.
Ale się zbagowało.
No nieźle. Sypał w powietrze.
W powietrzu znikało.
To co? Tym akcentem będziemy kończyć?
No.
Jest przyczepa, jest kombajn z żniwa soi. No i kombajn oczywiście na gąsienicach, żeby nie było lipy. To co? Tym akcentem byśmy zakończylibyśmy odcinek. Piterasan.
Lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. A ja się żegnam.
Trzymajcie się czołem.
Pa, pa. Jezu.